Firma Perceptus od piętnastu lat zajmuje się cyberbezpieczeństwem, więc jest to naturalna kolej rzeczy, edukacja w tym zakresie, pokazywanie dobrych praktyk, pokazywanie rozwiązań, które są najnowocześniejsze na rynku, bo mamy tutaj przedstawicieli najważniejszych firm na świecie. My jesteśmy partnerem też tych firm, mamy własne rozwiązania, w związku z tym chcemy pokazać. To jest pierwsza sprawa. A druga najważniejsza rzecz moim zdaniem, która będzie podczas tej konferencji, to jest inauguracja studiów podyplomowych cyberbezpieczeństwo na Uniwersytecie Zielonogórskim jako kontynuacja naszej dziewięcioletniej I T Security Academy, więc wydaje mi się, że to jest jeden z najważniejszych elementów dzisiejszej konferencji.
To też jest tak, że nauka, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, ewoluuje. Trochę się wywodzi z informatyki, z takiej dyscypliny, natomiast jest potrzeba, żeby wykształcić nowe kadry, takie, które będą no, odkrywały nowe rzeczy, tak, zabezpieczenia i, i dbały o to, żeby ta jakość bezpieczeństwa cyfrowego była jak najwyższa. Oferujemy dwa dwusemestralne studia. Mamy przedmioty, które są warsztatowo realizowane, to znaczy będą części oczywiście praktyczne, czyli takie, gdzie będziemy ćwiczyć, będą teoretyczne, natomiast ten nacisk będzie na część warsztatową, czyli żeby ćwiczyć, studia przypadków, analizować i, i w taki sposób działać.
Dzisiaj nie trzeba czołgów wyprowadzać na, w pole, tylko wystarczy po prostu dobrze przeprowadzić akcję cyberataku w sieci. Stąd tak bardzo ważną rolą jest nie tylko wprowadzenie odpowiednich systemów bezpieczeństwa, ale także edukacja w tym zakresie. Z punktu widzenia samorządu jest to bardzo ważne, a, a szczególnie w moim obszarze działania, gdzie w ochronie zdrowia te dane wrażliwe pacjenta muszą być i są szczególnie chronione. Ale nie tylko w tym obszarze, także drogi w województwie, przewozy lotnicze, no tutaj wiemy, jakie to jest strategicznie istotne, także jesteśmy w dobrym miejscu, w, dob- w dobrym czasie. Jako województwo lubuskie mamy czym się pochwalić, jeżeli chodzi o firmy, firmy w tym obszarze i na tle innych województw wyglądamy dobrze.
Myślę, że musimy przestawić swoje myślenie z tego dwudziestego wieku na dwudziesty pierwszy wiek, kiedy cyberprzestrzeń stała się zupełnie takim światem, który funkcjonuje obok nas, ale my w nim też funkcjonujemy. Dzisiaj kradzież danych, danych osobowych, danych poufnych, przekształcanie informacji, zdobywanie tych informacji jest narzędziem i bronią. Jest dzisiaj oddziaływaniem na całe wręcz społeczeństwa. My mamy dzisiaj, jeśli chodzi o technologię, bardzo wysoko postawioną poprzeczkę, ale też mamy bardzo dobrych fachowców i tutaj w Centrum Technologii Kosmicznych możemy o tym mówić, bo województwo lubuskie jest faktycznie krainą, gdzie rozwijają się nowoczesne technologie, ale one muszą być równolegle rozwijane z zabezpieczeniem też tych nowych technologii przed kradzieżą, wyłudzaniem danych i przekształcaniem przede wszystkim tych danych.
Mamy systemy I T swoje, mamy systemy O T, Musimy dbać o, o bezpieczeństwo tych systemów, o ochronę danych. Przetwarzamy dane, mamy dane stu czterdziestu tysięcy mieszkańców. No, dbamy o to, żeby te systemy informatyczne, systemy SCADA mogły cały czas funkcjonować bezpiecznie i niezależnie od różnych działań na zewnątrz. My codziennie dostarczamy wodę, odbieramy ścieki od mieszkańców i musimy pilnować, żeby te systemy uzdatnienia, dostarczenia wody były bezpieczne. Nie, nikt nie przeszkadzał nam w tym sprawnym, codziennym dostarczeniu wody i odbiorze, odbieraniu ścieków.
To cyberbezpieczeństwo dzisiaj jest bardzo ważnym aspektem, szczególnie w, w relacjach tej wojny hybrydowej, która toczy się, bo ona toczy się na różnych frontach, na tym froncie też. I musimy być na to gotowi, musimy się do tego przygotowywać. Nie wiemy, kiedy nastąpi jakiś cyberatak i warto pracować nad tym, rozwijać ten obszar, żeby nie być potem zaskoczonym.